Muzyka, film i sztuki performatywne. Tak w skrócie można opisać 11. Festiwal Sztuk Społecznych OFFOpera, którego tegoroczne hasło przewodnie nie bez powodu brzmi praca, praca, praca.
Staramy się sięgać do takich wątków, tematów, które leżą bardzo blisko naszej codzienności. No i ponieważ w pracy spędzamy 1/3 życia, jesteśmy w stanie bardzo dużo o niej powiedzieć.
Organizatorzy festiwalu jak co roku przeprowadzili ankietę dotyczącą tematu imprezy. Tym razem zapytali, jak atmosfera w miejscu pracy wpływa na jakość wykonywanych przez pracowników zadań.
51% badanych uważa, że bliskie relacje w pracy faktycznie mają wpływ na jej jakość.
Z opracowanych wyników badań powstał program poświęcony w całości kulturze pracy. A jak czują się Polacy w pracy lub szukając jej?
Zdecydowanie są przemęczeni i bardzo zapracowani, co odbija się na zdrowiu psychicznym.
Że teraz jest problem po prostu z rekrutacją na tą pracę i w ogóle z rynkiem pracy.
Raczej ta praca powinna dawać satysfakcję.
A w tym pomóc mają towarzyszące festiwalowi panele dyskusyjne i warsztaty, które uświadamiają, czym powinna być dla człowieka praca. W tym roku na festiwalu OFFOpera powstaną o niej m.in. piosenki.
Uczestnicy zadowoleni. Każdy pisał swoje teksty piosenek. My opowiadaliśmy o naszych metodach pracy.
I to właśnie pod znakiem pracy od dzisiaj do 12 października będzie trwać tegoroczny festiwal OFFOpera. Aleksandra Bielska, Puls Dnia.